Dzień dobry, w kolejnym dniu układania stropu. Dzisiaj ostatnie pole. Także dzisiaj koniec z klockami, koniec z garami. Będę układał to pole, dwa żebra rozdzielcze. Ten rząd stempli muszę przestawić sobie w tą stronę z uwagi na to, że właśnie mam kształtki od żebra rozdzielczego i nie muszę szalować od spodu blatów w tym miejscu, co będą szły żebra. Także idą tylko same doki. Przestawię je w tą stronę. Następny rząd 1,70 m od tamtej ściany i dzisiaj to pole do klatki schodowej. Garki wyschły, także pianka jest do obcięcia i będę już miał te gary początkowe zrobione. No tak daje Stropex te pustaki, że po prostu oni na metr kwadratowy przeliczają, ile tych pełnych musi być i po prostu to się w realu nie sprawdza. Zawsze, zawsze brakuje tych zaślepionych, a mówię, mniej jest roboty niż urabiać zaprawę i pakować ją do środka, rozkładać te pustaki na folii. <clears throat> Lepiej jest po prostu zapiankować i szybciej. Także dzisiaj to pole. Tak, pierwsze co to się zabiorę za ścięcie tej pianki, żeby już gotowe, czyste klocki brać do góry. Także zaraz wam pokażę, jak ja to robię. Oczywiście piankujecie tylko tak jakby jedną stronę, nie? Bo tutaj już przychodzi następny klocek, więc tutaj już nie musicie. Także nie piankujecie całego kanału, że tak powiem, aż tam w środku wszystko przez całość, tylko po prostu tą jedną stronę, żeby ten beton po prostu nie wleciał. Piła do suporeksu i mamy gar początkowy przygotowany. I teraz chciałbym no, podzielić się trochę tą wiedzą z wami odnośnie właśnie tych żebr rozdzielczych, że to nie jest nic strasznego i sami możecie taki strop, mówię, z szwagrem, bratem, wujkiem, sami sobie musicie zrobić. Wszystko jest opisane w projekcie. Długość belek, umiejscowienie żebr rozdzielczych, jakie one muszą być szerokie. Oczywiście wy nie musicie się sztywno trzymać projektu.
Na projekcie są cyferki, są kreseczki i są cyferki. I te po prostu wymiary całościowo muszą się zgadzać. Także no nie sposób jest zacząć żebra rozdzielczego 23,5 cm, bo ostatni klocek wychodzi 48,5 cm i to razem musi wyjść pełna liczba. Także weźcie to też pod uwagę. Żebra rozdzielcze stosuje się, jeżeli belka ma więcej niż 4 metry. Stosuje się wtedy żebra rozdzielcze. Stosuje się jedno żebro przy długości 4 metrów. Jeżeli belka ma 6 metrów, stosuje się dwa. W których miejscach one wyjdą? Ano słuchajcie, jeżeli belkę macie 4-metrową i zaczniecie od całego układać, <clears throat> dojedziecie mniej więcej do połowy i jedziecie od tej strony i układacie, to w środku wam wyjdzie przerwa. Czy to będzie 17, czy to będzie 20, czy to będzie 10. Możecie w to pole ładować 4 pręty, 2 dołem, 2 górą i powstaje żebro rozdzielcze. Ja z uwagi na to, że dostałem teraz do tego stropu kształtki i te kształtki, tak jak klocek jest szeroki 24 cm, to takie mam żebra rozdzielcze. W projekcie mam 20-centymetrowe. Jest określone miejsce, w których ono ma być i na przykład, jeżeli w projekcie jest określone na przykład 40 cm, no to nie jesteście w stanie tego zrobić przy kształtkach. Przy kształtkach mówię. Bo jeżeli bym musiał kłaść blat i szalować to od spodu, to oczywiście mógłbym to zrobić. Ale jeżeli mam kształtki, a dwa pustaki to jest 48 cm, więc ja już 30, na przykład 8 nie jestem w stanie zrobić żebra rozdzielczego od podciągu. Czyli jest dane dwa klocki pełne i idzie żebro rozdzielcze. I tak samo mam wyznaczone, że 1,70 m od tej ściany ma lecieć następne. I też układając klocki, też nie wyjdzie to idealnie 170. Może wyjść 180, może wyjść 165. O 20 cm nikt się tutaj nie będzie bił. Generalnie chodzi o to, żeby te żebra rozdzielcze były, bo one uniemożliwiają, tak jakby każda belka, która jest położona, będzie pracowała inaczej pod obciążeniem, czyli pierwsza na przykład ugnie się bardziej, druga następna ugnie się mniej. Dlatego stosuje się żebra rozdzielcze, żeby po prostu uniknąć tego klawiszowania i żeby te belki nie pracowały niezależnie od siebie. Dlatego są te żebra rozdzielcze. Także najlepiej, mówię, trzymać się projektu, ale też nie sztywno trzymać się projektu.
Bo wiadomo, z natury różnie to wychodzi. Akurat mi wyszło tak, że zacząłem całym i jadąc do podciągu, czy w drugą stronę, wszystko wychodziło po prostu, że zmieścił się idealnie klocek, czyli mam wszędzie położone klocki, ale co by było, gdyby ta ściana na przykład byłaby o 10 cm odsunięta w tamtą stronę, no mi już zabrakłoby po prostu te 10 cm, nie będę przecież klocka ciął wzdłuż 10 cm, żeby uzupełnić to, więc wtedy pozostałoby tylko po prostu podszalowanie tego żebra rozdzielczego i bym musiał po prostu te dwa żebra rozdzielcze tak jakby rozdzielić, żeby one były obydwa tak jakby równe. Staracie się, żeby były równe, nie, że tutaj wyjdzie wam 20 żebro rozdzielcze, a tutaj wyjdzie wam 10. To lepiej po prostu to 5 cm przesunąć w tą i żeby obydwa były po 15 cm. Także to tyle. Dobra, ja zabieram się za obcinanie i będę ładował te klocki do góry. I jeszcze jeden pełny. Dobra. Pytanie. Pusty, czyli jego trzeba przewalić tu. Dobra, i układamy pełny. Z tej strony pełny. I on automatycznie, ten pełny, tworzy tutaj szalunek tego podciągu. Bok tego pełnego tworzy szalunek. Tu następny pełny. Ok. Tak, teraz płaski. I znowu pełny, który znowu będzie tworzył szalunek od tego żebra rozdzielczego. Muszę się tak ustawić.
O! I tak to będzie. I tutaj dwa pręty dołem, dwa pręty podkręcone pod ten pręt od belki. I tak tworzy się właśnie żebro rozdzielcze. I tutaj właśnie, żeby beton, lejąc beton tutaj, żeby nie powlatywał w te kanały, to po prostu tu się je zaślepia. I albo tak jak ja pianką, albo są już gotowe te właśnie zaślepione z jednej strony. Także tu następny pusty. To on będzie mógł być tu. Dobra. Okej. No, także strop opanowany. Wszystkie klocki mam ułożone, podstemplowane. Udało się pomimo pogody ogarnąć. Także tak widzicie, prezentują się te żebra rozdzielcze, te miejsca na żebro rozdzielcze. Także z klockami koniec. Jutro jest taki plan, że albo zabiorę się za szalowanie klatki schodowej, albo za szalowanie balkonu. Z uwagi na to, że bida z materiałem, brak płyt szalunkowych w hurtowni, czekają na dostawę. Także mam tutaj dwie całe płyty i na tamtej budowie mam bodajże chyba z trzy. Także starczy mi na jeden balkon i tutaj na klatkę schodową. A że znowu trzeba będzie stemple podorabiać, jakieś doki, laszki czy tego typu rzeczy, także jutro chyba raczej wezmę się za właśnie klatkę schodową. Później balkon z tamtej strony, czyli ten krótszy, bo łatwiej będzie po prostu wciągać pręty przez całość właśnie, żeby powdziewać to w te żebra rozdzielcze. Także strop mam ułożony. Macie pytania, piszcie, będę umiał, odpowiem. Zachęcam Was do oglądania następnych odcinków. Pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego razu. Trzymajcie się. Hej!